Gdy wyzwanie rzuci los, to łapkę strzel i walcz. Pokemon, czy już wszystkie masz ty i ja? Musimy ocalić świat. Pokemon, czy już wszystkie masz, czy już wszystkie masz Pokemon?
I czołem, witam was serdecznie w świecie Pokemonów. Nobson z tej strony, zapraszam na odcinek. I tak pogestykuluję jeszcze parę razy rękami. Mało wyświetlenia ostatnio są na w ogóle moich odcinkach, dlatego że dostałem bana na fejsie na miesiąc na udostępnianie linków na grupach. No. I dlatego takie małe wyświetlenia robimy. Więc może niech każdy skomentuje mój film. Niech każdy da łapkę, będą lepsze wyświetlenia. Wyślijcie go znajomym. Zapraszam na odcinek. Mamy godzinę 10:35, jak to nagrywam. Skład na dzisiejszy odcinek prezentuje się właśnie tak. Niestety <clears throat> pojawił się nowy użytkownik, Kasztelan, i chciałem tu mi dać nowego Pokemona. Ale wiecie, że nie mogę zmieniać nazwy tutaj, dopóki z tych wysp nie polecę. Więc wziąłem stary skład standardowych komentujących oraz wybrałem Pokemony z niskimi levelami, aby sobie po prostu podekspiły, bo tutaj 46 Anoline są już na bardzo wysokim poziomie, reszta to jest troszkę słabsza, niech sobie podekspią. Lecimy, zaczynamy odcinek. Dziękuję ci, kryminaliści mocno nam doskwierali. O, spójrz, przeze mnie twoje Pokemony zraniły się. I dał nam full restora, nice. Jestem pod wrażeniem siły twoich poków. Byłoby świetnie, gdyby ktoś taki silny jak ty tu mieszkał. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił. Słucham, szukasz Lostly? Jakiś czas temu Lostly wybrała się gdzieś tam. No i dobra, idziemy w dzisiejszym odcinku mamy szukać Lostly i musimy iść do Berry, coś tam. Przyda nam się surf. Mamy Pokemona z surfem. Mamy. No, a i Cat. Przyda nam się Cat, ale mamy Pokemona z Catem, jest to Anoline. Elo. W Berry Forest, gdy ewoluuję, będę używał go do grania w gry na wyspie tu. Okej, fajnie. Chodźmy do Pokemartu, obczajmy, co oni tutaj mają. Ultra Ball, ile my mamy? Wystarczająco. Hyper Potion, Revive, Full Heal, ile mamy? Możemy sobie jeszcze kupić tak style. Dobra, Max Repel ile mamy? A, starczy, spokojnie. Hyper Potiony. Kupmy style. No. Później sobie kupimy jeszcze full restory.
Stać nas na tyle, że normalnie. Hej, hej górale i górnicy. Dobrze, co my tu jeszcze mamy? Wygląda, że to drzewko może zostać ścięte. No to super, Persjanku, ścinaj. Czy dobrze mnie słychać na mikro? Mam nadzieję, że tak. Zinc. Znaleźliśmy swoje zinc. Co ty to nam powiesz? Wyspa Tri jest chyba najpopularniejszą z wszystkich wysp, ale mogłaby być troszkę mniej senna. Z drugiej strony nie chcę, żeby pobudzili nas rowerzyści. Aha. Senna jest dlatego, że macie hypno w lesie. Aha, dziś pójdę chyba na ryby. Znaczy nie wiem, gdzie tam pójdziesz, ale prawdopodobnie na ryby! Dobra, dawać, jedziemy dalej. Musimy sobie pograć tutaj chwilę. Urkwach, to bez sensu, nie potrafię wygiąć tej łyżki siłą umysłu, może nie ma żadnych i tak dalej. Oni nam tu nic raczej nie powiedzą. Idziemy szukać tej Lostly, nie? Jakieś tu nam się szykują walki, mam nadzieję. Nowe miejsca na złapanie Pokemonów, ale na razie nie łapię, bo mam za dużo starych Pokemonów do rozdania, wiecie, o co chodzi. Dobra, dawać. Tutaj podwójna walka. No proszę, popiję sobie świeżo zaparzoną kawkę. Pychotka, pychotka, dawać, jedziemy z nimi. Dwa razy Clefairy, Dageron i Katirek muszą mocno expić. Dlatego, bo mają słabe obydwaj movesety. No, Dageronek ma już bardziej taki lepszy ten moveset, ale mimo wszystko przydałyby im się te lepsze movesety. Niech podostają chłopaki ataki, trzeba ich podexpić. I ten surf go nie załatwi, wiedziałem. Metronoma użył. Dobra, po nich, po nich, po nich. Lecimy dalej. Co my tu mamy? PJ, PJ, PJ nam się oczywiście nie przyda. Mieliśmy już swojego PJ'a. Może coś w tym kamieniu jest taki. Widzę już odosobniony kamień. Wiedziałem, że coś będzie. Max Repel. Dobra, gdzie ci się tak śpieszy? No nie wiem. Bulbasaur. Świetnie, Bulba na mojego Katirka. Nie wiem, kiedy on dostanie Flamethrowera, ale jak widzicie, jak mu słabo ten level idzie naszemu kochanemu Katirkowi. Musimy go dobrze podekspić, chociaż do 45. Moi drodzy, niedługo liga, niedługo liga. Jak to będzie z tą ligą? Kto będzie w lidze, kto będzie walczył? Nie mam pojęcia. Czy zrobimy to z komentarzy, czy ja wybiorę team, to się wszystko okaże. Ale ci stali komentujący na pewno będą w teamie, to was zapewniam, bo to będzie po prostu dla was taka nagroda, za to, że mnie doceniacie i cały czas komentujecie. No, nie najlepszy Pokemon na mojego Katirka. Moveset on ma no tragiczny, dlatego trzeba go expić, żeby dostał w końcu tego Flamethrowera, mam nadzieję.
Chyba że po prostu damy mu, wiecie co? Damy mu Fire Blasta. Bardzo fajny atak, ale wiem, że on niedługo już powinien dostać Extreme Speeda. Też fajny ataczek. Właśnie czekam, aż to się stanie. Dobra, dawaj tu laska, idziemy na solo. Wszystko na hita. 43 poziom. A jakiś ataczek? No nie, no nie. Tym Watergunem coś tam nam zadał. Dobra, Poliwag nam tu nic nie zrobi. Laseczka kolejna, chodź tu. Słony zapach morza ona lubi czuć, nie? No to Emberek tutaj fajnie zadziała. Weepinbell, no proszę, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Expy, expy, jeszcze raz expy, moi mili. Użyjmy sobie Hypera tutaj na naszego Katirka, żeby nie ryzykować. I dawać, lecimy na tą laskę. Chodźcie, nie, nie podchodź, proszę. Ale podchodzę. O proszę, kurde, Krabi, Kingler, sorry. No ale raczej go położymy, no. No raczej nie inaczej, no. Fajny Kingler. Ale położony, dobra, wchodzimy do tego Berry Forest, nie? Idziemy do tego Berry Forest, dokładnie. Z tego wszystkiego załączę Max Repela, moi mili. A właśnie miałem jeszcze Super Repele, trzeba je wykorzystać. Bo nie chcę, żeby mi się tu Pokemony pojawiały, nie chcę nikogo łapać. Chociaż może Hypno złapie, co wy na to, Hypno złapać do naszego teamu. Fajna sprawa, nie mamy Hypno. Moglibyśmy go w sumie złapać, dlatego o, Max Repela sobie założyłem, żeby sobie Hypno złapać później, jak nam się pojawi, nie? Co o tym myślicie? W sumie możemy sobie tego Hypno złapać. Nie mamy Hypno, a... O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. A bardzo fajnie z niego jest Pokemon. Kolejny full heal. No mamy tych troszkę full healów. Mamy tych troszkę. Mam nadzieję, że dzisiaj uda... Musimy już dzisiaj wyjść z wyspy, żeby następny odcinek nagrać w pełnym teamie. Wybranym teamie. Dobra, przejdźmy tu sobie. Dageronik ma surfa, świetnie. Chodźmy tam. Nic tam jakiegoś takiego specjalnego nie ma, ale weźmy sobie. Wygląda na to, że to drzewko może zostać ścięte. No to ścinaj, mój kurde kochany, kochany Persjanku.
I świetnie. Max Elixir, o to właśnie chodzi. Takie przedmioty są cenne, nie, bo niestety nie da ich się kupić. Gloom, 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 gloom. Nie mamy Gloom Glooma, a już nam się pojawił kolejny Pokemon, czyli olałem go. Dobra, nie łapiemy tego Hypno, bo pojawił nam się ten, powinienem pierwszego złapać. A mamy tyle Pokemonów, że na razie nie łapiemy nic, ani tego Hypno, ani nikogo. Czekajcie, bo tam jest Pokeball, muszę go zgarnąć. O, tutaj właśnie. Max Eater, świetnie, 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 świetnie. Takich przedmiotów właśnie potrzebujemy na ligę. Dobra, chodźmy do tej Lostly. Co ona nam tu powie? Uff, chlip, proszę pomocy. Przed chwilą pojawił się tu straszny Pokemon. Straszył wszystkich, przeraził Lostly. Jestem zbyt przerażona, by się ruszyć. Chcę do domu. O, znowu tu idzie. Nie, ła, ja chcę do tatusia. Ja chcę do tatusia. Zaraz to tu uratujemy. Dawaj, Hypno, stawaj tutaj z moim katirkiem. Bite, co na ciebie bite? Bardzo dobrze. I drugi bite i dawaj level lepiej. Za 700 expa to mnie... Och, to było potworne, dziękuję. Lostly przyszła szukać jagód, możesz to sobie wziąć. Otrzymamy jakaś Japaello Berry otrzymaliśmy, Japaello. Lostly się boi, więc czy mogę iść z tobą do tatusia? Dobrze, chodźmy do domu. Jak mam ci będzie Złotko, wybacz mi. Tatuś nie wiedział, że miałaś wielkie kłopoty. Nie szkodzi, tato, jesteśmy z Nobson przyjaciółmi. <laughs> Haha. Słuchaj, słuchaj, pokaż znowu, jak wyglądasz, cool. Och, co mówisz, może to prezent dla mnie. Skąd wiedziałeś, że uwielbiam rzadkie kamienie klejnoty? Wiesz, jak uszczęśliwić gościa. I przekazaliśmy mu w końcu meteoryt. Musisz iść, dobra, było fantastycznie i nam... O, Moonstone'a nam dał, elegancko. Moonstone'a nam dał. Dobra, spadamy z tych wysp. Idziemy na wyspę pierwszą, a najpierw uleczymy swoje Pokemony. Idziemy na wyspę number one i co zrobimy? I spadamy z tej wyspy, idziemy stąd, nie? Pararararam. Ripple przestał działać. Okej, wyspa one, dawaj. Chłopacy już są ready. O, hej Nobson. Easy pracują. Praca poszła bardzo szybko. Bill to niesamowity gość. Nie, przecież nie było tu prawie nic do roboty. Serio, musicie to przyznać, wiele potrafisz. Och, serio? <laughs> No i dobra, skończyłem tę całą robotę. No, powinniśmy się zbierać z powrotem do Kanto. Serio, do zobaczenia, Nobson. Strasznie przepraszam za pozostawienie cię samemu sobie. Obiecuję, że kiedyś oprowadzę cię po wyspach. Czekam na to.
No i nas na Volcano z powrotem odstawi. Hej, to była długa podróż, co? Mój kumpel serio bardzo dobrze się bawił. Jestem pewien, że chętnie przyjmiecie znowu do siebie. Mając tripas zawsze będziesz mógł wybrać się tam z portu w Vermilion. No to świetnie, dziękuję za towarzystwo. No to elo! No to elo. Tutaj mamy Blaine'a już pokonanego. Team mamy fajny. Nie mamy kogoś latającego. Czekajcie. Muszę sobie wsiąść na chwilę do teamu. Albo wiem, co zrobię. Nie potrzebuję latającego, żeby tutaj nie zmieniać teamu. O, sobie tutaj polecimy, tylko Super Reaper i sobie tutaj świetnie... O, i elo, jesteśmy. Jesteśmy w Pallet Town. Została nam ostatnia odznaka do zdobycia. Zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. No co, idziemy chyba po tą odznakę, nie? Pararam, bam, bam, pararam. Pamiętacie, kiedy byliśmy to ostatni raz? Pamiętacie? To było 28 chyba odcinków temu, nie? No i siemanko, Ripple przestał działać. No i siemanko, kolanko. Czekaj, ja tu wziąłem tego Pokebola, wziąłem. Co możemy zrobić? Co możemy zrobić? No idziemy do gymu, nie? Gym został otwarty, to idziemy, nie ma co czekać. Powrócił lider sali Viridian, nice! Idziemy go pokonać. Hej mistrzyniu, nawet ja nie wiem, kto jest liderem sali Viridian. Jeden z najlepszych ze wszystkich liderów sal. No i podobno trenerzy, którzy się tu zebrali, trenują Pokemony ziemne. Okej. Zmierzymy się z nimi. Twoje Pokemony ugną się pod siłą mojego ciosu. No raczej twoje pod moją siłą ciosu. Arbok! Ciabok! 39 poziom, świetnie. Katir. Katirku, co ty możesz mi tu zaproponować z tym gościem? Bite, Ember, Bite? No, może być Bite. Dobra, level, level. O tak, 44 level. I patrzcie, jakie świetne statystyki ma nasz Arcanine, Katirek. Bardzo dobre. Taurosek, Bite. Kolejny Bite. Musimy dostać Extreme Speeda albo powiedzmy jakiegoś Flamethrowera. Będę expił tyle Katirka, aż on to dostanie. Ma full heala trzeba mu dać, moi drodzy. Full heala. Rare Candy mamy 7, czyli 7 levelów do przodu. Jest full heal. Dobra, lecimy dalej po kolejnego trenera. Siemanko.
Karate to kwintesencja sztuki walki. No to sprawdźmy to, sprawdźmy gościa. Czarny Paskio chciałby walczyć. Czarny... Machoka, wysyła Machoka. Ember. A Bite? Bite nie, tutaj... Uuu, Revenge. Dobrze, tutaj Revenge zadziałał, ale pokonaliśmy go. W razie czego Hyper Potiona użyjmy. Hyper Potiona. Tiny Mushroom mamy, o proszę. Gdzie jest Hyper? Jest Hyper. Tutaj są już Pokemony trudne, dlatego musimy po prostu... Mamy tych Hyperów tyle, że starczy nam do końca gry. Chodźmy najpierw jeszcze tutaj sobie ogarnąć gości. Siemanko. Jestem królem karate, to twoje przeznaczenie. Zaraz zobaczymy, kto tu jest królem. Trzy Pokemony. Ember. Vital Throw, Seismic Toss i Emberek. Machop, dobra, Machopa to... Wow, Revenge nieźle nam tutaj zawalił. Machoke kolejny, nie będę ryzykował, Hyper. Vital Throw. Vital Throw, Hyper kolejny. Widzicie, Revenge tutaj. Dobra, pokonaliśmy go. Kasa zdobyta. Czekajcie, nie chcę iść ten, a nie, i tak nie przejdę inaczej. Dobra, to idziemy tutaj do środka, do tych panów. Zapraszam tutaj. Po kolei. <laughs> Hech, musi ci brakować energii. Zaraz zobaczymy. 5 Pokemonów. Nice, to co my, króliczki lubią najbardziej. I Hyper Potionek. 45. Piękne statystyki. Jakiś atak. Nie dostaje ataku. No trudno. O. Ech, nie mówcie, że właśnie straciłem kurwa jednego z najlepszych moich Pokemonów. Jeśli chodzi o statystyki. Ja pierdzielę. 9. Pokemon. Nawet nie wiem, jak to się stało, szczerze. Nawet nie wiem, to tak szybko na spacji się grało, że nawet nie wiem, jak to się stało. Arcanine, mój piękny Pokemonie. A ja go planowałem może brać na ligę. Ja pierdzielę. Ja nie mam ognistych więcej Pokemonów. Dageron, no ja pierdzielę. Surf.
Na zawsze pozostaniesz w moim serku. A ty, panie Katyr, jak chcesz kolejnego Pokemona, odezwij się do mnie. To po prostu go złapiemy. No wybaczcie, no nic na to nie poradzę. Katyr zginął, na zawsze pozostanie w moim sercu. No i co? No bardzo szkoda, bardzo żałuję tego Pokemona, ale co, mam jeszcze oszukiwać i jeszcze raz odcinek nagrywać, żeby go nie stracić? No nie, bo to jest Nuzlocke. Straciłem go, to straciłem. Zrobiłem głupi ruch, że gram na spacji i po prostu nie ogarniam. No to trudno, to już moja wina. Trudno. I komu tu brakowało energii, gościu? No trudno, poświęcę się, poświęcę tego Katirka dziewiątego. Dziewiąty Pokemon. Mam nadzieję, że do końca ligi więcej jak 10 mi nie zginie. Dobra, dawaj czarny pas Asushi jakiś. Dawaj go z surfa. Pod exp sobie Dagaronka też ma dobre staty. Atak fizyczny ma dobry, ale znowu mamy tu same... On ma fizyczny atak dobry, a mamy same ataki, kurde, specjalne. Naszym Dagaronkowi. Dobra, dawać kolejnego gościa. Jeden Pokemon, Rhyhorn. To źle trafiłeś, gościu, bo ściągnę cię na hita. Dobra, Dagaronek musi sobie troszkę podekspić. Siemanko, gościu. Stawaj, 5 Pokemonów, świetnie, świetnie. Surf. Level, jak może się uda wbić, będzie fajnie. No niestety, no. Katirku, zawsze pozostaniesz w moim sercu. O, Hyper Potion. Czekajcie, czekajcie, jeszcze raz. Żeby on mnie tu czymś nie zaskoczył, czekajcie, żeby on mnie tu czymś nie zaskoczył. Hyper Potion. Dragon Rage. 45 nasz Dageron ma level. Rain Dance'a, no what? Nie chcę tego, nie chcę tego. Rain Dance'a, naprawdę. Sala Virgin została zamknięta dawno temu, ale nasz reader wrócił. 5 poksów, dobra. Hydropompa. Jeszcze raz hydropompa, nice. Rhyhorn. Hydropompa, dobrze. Co tam dalej? Sandslash, ale użyję hyperka, bo chłopaki, jestem sparaliżowany i mogą mnie tu porobić. Nidorino. No to hydropompa, dobra, co tam jeszcze? I Nidoking, no to hydropompa poprosimy. Jeszcze raz hydropompkę poprosimy. Hyper Potion. To co? Dragon Rage, nie?
Jeszcze raz Dragon Rage. I jeszcze raz Dragon Rage. No proszę, ubity, 1600 expa, a nasz Dageron 45 poziom. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, idziemy stąd, został nam lider. Dobierzemy sobie do teamu szóstego Pokemona kolejnego. Niestety naszego Katirka oddamy na cmentarz. No cóż, no trudno. No trudno, moi drodzy. Dziewiąty Pokemon nam zginął. No, przez moją być może głupotę, bo nie popatrzyłem, mogłem lepiej uważać, no ale cóż. Katirku, zawsze pozostaniesz w moim sercu. Kto by tu mógł wejść do teamu na dzisiejszy odcinek? Mattia. A tentakula muszę jeszcze zrobić, ale na razie nie robię, po prostu wiecie dlaczego? Bo Atros jeszcze gorszy jak ten Shiner. A weźmy sobie Shinerka. Weźmy sobie Shinerka, dawno go nie było, to jest taki jakby mój Pokemon, bo wszystkie Pokemony są wasze, Shiner jako jedyny jest mój i oczywiście przed ligą będę go chciał nazwać jeszcze nickiem jakimś z komentarzów, także moi drodzy, szykujcie się, komentujcie, bo być może to wasz nick, zostaniecie Shinerem przed ligą, bo oczywiście Shiner idzie na ligę. To jest, dla niego jest miejsce, pewnikiem jest miejsce dla Shinera na ligę, więc wiecie, o co chodzi. No dobrze, chodźmy się zmierzyć z tym mistrzem, chodźmy się zmierzyć z tym mistrzem tej sali, naszą ósmą odznakę zdobędziemy. No come on, kto jest tym mistrzem? Wystawmy naszego pierwszego poka. Niech będzie Kosmo nim. Kosmo, weź tutaj pokaż, bo tutaj chłopcy już mają wysokie levele, to może niech Kosmo tu, albo wiem, po prostu niech Shinerek to zrobi, bo on ma najniższy level. Więc dawaj, Shiner, zacznijmy. Ha, chło, chło, ho, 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 ho. Witaj w mojej kryjówce. Będę tu przebywał, dopóki nie przywrócę tam siły zespołowi R. Ale skoro udało ci się mnie znaleźć, niech będzie. Tym razem zobaczysz, co potrafię. Jeszcze raz zobaczysz, do czego zdolny jest Giovanni. Sprawdźmy to. <coughs> Aż się kawą zakrztusiłem. <coughs> Pięć Pokemonów lider Giovanni ma. No, pierwszy wybór Rhyhorn. No, dla naszego Shinerka nie najlepszy. Nie najlepszy. Flay.
Scary Face'a użył. Scary Face'a. Co ja mu tu zrobię? Nic, nic, zmiana, zmiana leci. Kolejny Scary Face. Dobra, nic mu nie robimy, no to leci zmiana, szybkość mocno spada. Na Kosmo niech wchodzi. Z kolejny Scary Face. Gość widzę tutaj nie ma ataków żadnych, tylko jakiegoś Scary Face'a. No to co? Surf! Na hita? Oczywiście. That is a super effective. No i Shiner 43 poziom. Kosmo zyskał troszkę expa. Drugi Rhyhorn na 50. No nieźle. Myślałem, że Rhydona może ma, ale nie ma. Ma Rhyhorna. Dobra, drugi Rhyhorn poszedł na hita. Tym razem exp tylko dla Kosma poszedł. No proszę, Nidoqueen. Nidoqueen, no to może Ice Beam, Earthquake. Tutaj nie zadziała jakoś chyba super efektywnie, tylko normalnie, dokładnie. A Ice Beam jak tu zadziała? Super effective, tak jak podejrzewałem. No ale nie ściągamy go na hita. Jeszcze jeden Ice Beam. Jeszcze jeden Ice Beam musi wlecieć. No to dawaj, Ice Beam. Może tym razem na hita zejdzie. No i nie tym razem, tym razem jeszcze mniej, ale zamrożony, fajnie. Nidoqueen zamarza. No to... No proszę, kolejny Hyper Potion. No to dajemy Body Slam, Body Slam. Co mu tym zrobimy ataczkiem? I jeszcze raz Ice Beam proponuję. Gość jest zamarznięty bardzo dobrze. Ice Beam, Kosmo. Świetnie. Bardzo ci idzie dobrze. Nidoking, no proszę, Nidoking. No to Ice Beam mimo wszystko. Ten Earthquake już nas może zaboleć od Nidokinga. No i boli, no i boli. Super effective. Prawie, prawie na hita. Proponuję zmianę Poxa. Kosmo już dzisiaj powalczył. Kto jeszcze dzisiaj nie walczył, a nie będzie super efektywny na Earthquake'a? Anolajny i Pryku. Bo Pryka się boję, że mi Pryka ściągnie na hita. Może Nidoking versus Nidoking. Zapraszam. Który będzie lepszy? Earthquake.
Super effective. Wow! Wow! To chyba był zły wybór. To chyba był zły wybór. Dageron niech leci. Boję się o Pryka, że go stracę. Niech leci Dageron. Zmniejszymy mu jeszcze atak fizyczny. Earthquake. Wiedziałem, kogo wybrać. To co, Bite, nie? Dokończ go Bite'em. I od razu sobie wbijemy może level. 600 expa. No nie dobiło nam levelu. A jego ostatnim Pokemonem jest Dugtrio. Hydro Pump. Hydro Pump. My też mamy Dugtrio, ale silniejszego. Sorki, odbija mi się oczywiście. No i Dageron wbija 46 poziom. I fajne statystyki. Gracz pokonuje lider Giovanni. Ha! To była naprawdę ostra walka. Wygrałeś. Jako dowód oto twoja Earth Badge. Nobson zdobywa 5k golda nagrody. 5k golda od gościa otrzymaliśmy. Earth Badge powoduje, że posłuszne są Pokemony każdego poziomu. To dowód twojego mistrzostwa jako trenera Pokemonów. Mając tę odznakę, możesz ruszyć na Ligę Pokemon. Moi drodzy, liga przed nami. Weź też ten TM. Traktuj to jako podarek na rzecz twojej przygody z ligą. I dostaliśmy TM27 od Giovanniego i jest to Earthquake. To potężny atak siejący olbrzymie spustoszenie. Stworzyłem go, gdy prowadziłem tę salę dawno, dawno temu. Dobrze. Lider pokonany, odznaka zdobyta. Nie straciliśmy w walce z liderem żadnego Pokemona. No niestety straciliśmy przed walką Katira. No ale no to już, no cóż, no trudno. W tym momencie możemy iść się podleczyć. Uleczmy nasze poki. I co? I tak słowem końca. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście, jeżeli odcinek się podobał, zapraszam do obejrzenia moich poprzednich filmów. Są gdzieś na pewno na ekranie. Komentujcie, komentujcie, jeszcze raz komentujcie. Teraz słabe wyświetlenia robię, bo mam bana na fejsie. To możecie jakoś podbijać tą aktywność, żeby wyświetlenia rosły. No i trzymajcie się do następnego. Cześć!